Dzień dobry. Niedawno w ankiecie pytałem Was, jakim tematem przepleść ostatnie serie architektoniczne. No i wygrała zieleń i postacie, więc dzięki za Wasze głosy i dlatego teraz na warsztat biorę się za rysowanie drzewa. To nie jest pierwszy film tego typu na tym kanale. Linki do całej playlisty z rysowaniem, w zasadzie z całym kursem rysowania zieleni znajdziecie w kartach oraz w opisie pod tym filmem. Dzisiaj natomiast dla odmiany może będzie trochę bardziej na spontanie, bardziej tak komentowane na żywo. Natomiast no, będzie trochę też dłuższy ten film i będzie można się skupić na niektórych detalach bardziej niż w tej całej poprzedniej serii, która jest taka bardziej kompaktowa. Dobra, zaczynamy. Więc tak, no na początku lubię sobie zaznaczyć tak bardzo swobodnie to, co będę rysował w całości, w takich najważniejszych detalach, w całej bryle. Także chwytam sobie ten ołówek, tutaj akurat 2B, chwytam sobie go tak dosyć delikatnie w połowie długości. Nie chciałbym, żeby tutaj pojawiały się jakieś zbyt mocne kreski, dlatego że to, co teraz rysuję, to bardzo możliwe, że w ogóle z tego niewiele zostanie, to się nie tyle wytnie, co się wytrze. Więc taką luźną kreską, taką prawie że ślizgającą się po papierze zaznaczam sobie ten konar główny, te położenie tych najgrubszych gałęzi, tego całego pnia. Tak pozwalam troszeczkę tej kresce tak się ślizgać po papierze, bo dzięki takiej spontaniczności właśnie ten konar też nabierze takiego właśnie no, naturalizmu, nie będzie takie wszystko sztuczne. No i zaznaczam sobie do tego obrys korony. I też na pewno nie chcę z tego zrobić takiej kulki nasadzonej na patyk. No chciałbym, żeby to wyglądało możliwie naturalnie. To jest drzewo rysowane kompletnie z głowy. Ja już tych drzew trochę w swoim życiu narysowałem, więc tam powiedzmy, że mam jakieś schematy utarte. Przede wszystkim staram się, żeby próbować jednocześnie łamać symetrię tego obiektu, a jednocześnie, a z drugiej strony, żeby była zachowana jakaś równowaga, czyli powiedzmy, że jest to obiekt w miarę centralny, ale nie zawierający odbicia lustrzane, tak, lewa, lewa, prawa. Więc jest całość zaznaczona bardzo swobodnie i ta kreska, którą tutaj robiłem, ten konar jest też taka bardzo no, delikatna, tak? Ona później po prostu zostanie przykryta jakimiś tam bardziej dokładnymi detalami, ale to sam początek rysowania to nie jest czas na detale. Dopiero jak już wszystko jest mniej więcej zaznaczone, są zaznaczone główne konary, są zaznaczone główne te, powiedzmy, formacje liści, dopiero wtedy biorę ołówek troszeczkę konkretnie, troszeczkę mocniej go chwytam. Pozwalam sobie też na taką kreskę bardziej dokładną, bardziej wyrazistą. No to, co już tutaj zaznaczam, raczej zostanie do końca, chociaż też to nie jest nic przesądzonego, bo cały czas staram się, jakby wymyślając to drzewo, jakoś dbać o taką równowagę tej kompozycji. Jeżeli gdzieś na przykład narysuję jakiś konar, który się okazuje, że no jest za prosty, wygląda sztucznie, no to nie jest to problem, żeby go teraz wytrzeć i jeszcze tam coś mu pododawać na boczkach lekko, żeby się to <laughs> zrobiło bardziej po prostu naturalne.
No też trzeba pamiętać o jakiejś takiej podstawowej anatomii drzewa, także jednak te konary to w zależności od różnych gatunków oczywiście mają swoje jakieś uwarunkowania, mogą być bardziej proste, mogą być bardziej pokręcone. Ja tutaj zmierzam w taką stronę powiedzmy jakiegoś dębu, a ewentualnie jakiejś lipy, więc to też mogą być takie bardziej rosochate rozgałęzienia tych konarów. No ale jeżeli ktoś na przykład rysuje jakiś świerk czy inne takie drzewo bardziej strzeliste, no to wtedy faktycznie trzeba się przyjrzeć, że zupełnie jest inny układ. No tutaj w ogóle nie chcę w to wchodzić, bo to byłby zupełnie inny rysunek. No ale przy takim rosochatym drzewie właśnie takie ślizganie się tym ołówkiem po papierze, wzmacnianie nawet tych linii taką spontanicznie układającą się kreską tutaj też na pewno robi dobrą robotę. No ale też trzeba pamiętać, że w rysowaniu drzewa jest ważne pokazanie takiej właśnie wieloplanowości, czyli są elementy bliżej nas, skierowane w naszą stronę, które przesłaniają te, które są gdzieś z tyłu schowane, tak? Czyli ten pień na pewno nie będzie widoczny na całej długości. Na pewno konary też nie będą widoczne na całej długości. Tu z premedytacją staram się o tym pamiętać, czyli jak rysuję nawet mocniejszą kreską ten pień i te konary, to też nie chcę, żeby one leciały od góry do dołu, od prawej do lewej, tylko specjalnie zostawiam sobie takie jaśniejsze miejsca, praktycznie nie tknięte tą mocniejszą kreską. Oczywiście można by je później sobie wytrzeć, ale już na tym etapie wolę mniej więcej widzieć, jaka ta kompozycja będzie, gdzie to będzie przysłonięte, czy będzie w ogóle czytelna pewna ciągłość tego drzewa, czy tego wycięcia w środku jest za dużo, czy za mało, czy w ogóle będziemy czytali jego jakąś trójwymiarową strukturę. No i dopiero teraz, kiedy tych gałązek jest trochę więcej, to widać mniej więcej czytelniej, gdzie jakieś są właśnie te formacje liści przysłaniające nam pień. Żeby jeszcze dodać takiej pewnej naturalności właśnie w tych konarach, to też nie tylko zaznaczam te części najgrubsze, ale też rysuję te takie najmniejsze drobinki, które gdzieś tam się nadwieszają na samych końcach. No one też już na tym etapie stworzą takie wrażenie właśnie naturalnego drzewa. Fajnie po prostu mieć pewną taką satysfakcję z tego, że już to, co rysujemy, to już powolutku, nawet w takiej formie powiedzmy schematyczno-syntetycznej już zaczyna nam przypominać to, co byśmy chcieli, więc tutaj te drobinki to jest takie no, drobne, przyjemne rzeczy do narysowania, właśnie takie wywijające się gdzieś tam na końcach, pokazujących, że to nie będzie tylko taka kulka waty, tylko właśnie będą się działy rzeczy detaliczne i ciekawsze. No i oczywiście styk z ziemią, tak? Tutaj nie można sobie pozwolić na rysowanie od dołu kartki, to jest dosyć oczywiste, ale też dobrze by było jakimś poziomem drobnym, może trzecimi planami również, odciąć sobie to drzewo, czy postawić je na tym względnym poziomie, żeby ono po prostu nabrało jakiegoś też takiej masywności, tam będzie jakiś cień rzucony pod tym drzewem.
No i teraz tak, partię gałęzi mniej więcej mam zaznaczoną, więc teraz przechodzę do rysowania tych wszystkich listeczków. No powiedzmy oczywiście nie listek po listku, no to w tej skali rysowanie pojedynczych listków to jest absolutna masakra. Nie ma co się w ogóle na ten temat, do tego tematu tak podchodzić. Trzeba próbować jakąś syntetycznie to ugryźć. To jest bardzo trudne, to jest w ogóle wredne do rysowania w drzewach, no bo trzeba przyjąć jakiś schemat, który jednocześnie będzie wszystko zamykał, wszystkie te liście chwytał jedną zasadą, będzie spójny dla całej pracy, a jednocześnie nie będzie nudny. I stąd te formacje liści powinny być no, z jednej strony zróżnicowane, tak jak tutaj widać, że wprowadzam jakieś tam podziały wewnątrz, takie, które będą je odróżniały od siebie, które będą powodowały, że jedne będą większe, drugie mniejsze, będą tworzyły w ogóle jakąś kompozycję wokół tego pnia, która będzie no, niesymetryczna, nieoczywista. No a z drugiej strony no, muszę to wszystko operować, tutaj muszę to wszystko opracowywać jedną spójną metodą. No i tutaj taką metodę mam właśnie ołówkiem, no nie tak do końca naostrzonym, już on się zdążył stępić na rysowaniu tych konarów. Staram się nim takim właśnie leciutko przytępionym, to nie jest też zupełnie taki tępy, to jest taka powiedzmy no, stępienie 3/4 ostrości, bym powiedział. Staram się właśnie zaznaczyć tę formację tak dosyć, dosyć mięciutko, taką kreską, nie chcę powiedzieć pourywaną, ale taką lekko wywijającą się cały czas, tak żeby właśnie taką pierzastość ująć. Ona też się gdzieś tam urywa, czasem jakieś białe, białe prześwity są. Nie szkodzi, dlatego że to przy okazji cieniowania później jeszcze zostanie wzmocnione. No i też, żeby to wyglądało spójnie z całością, dodaję do tego wszystkiego też malutkie, takie drobne kreseczki. One są w zasadzie rysowane bardzo podobną już kreską do tych liści. Nie są takie mocne jak te konary. Nie chciałbym, żeby tutaj gdzieś takie ostre kreski odcinające się pojawiły na bokach. Wydaje mi się, że drzewo wygląda bardzo naturalnie wtedy, kiedy ten kontur jest na tyle urozmaicony, że w ogóle ciężko go jakąś linią taką spójną odciąć, opisać. To wystarczy spojrzeć się przez okno, popatrzeć na pierwsze lepsze drzewo, które gdzieś mamy w zasięgu wzroku i od razu widać, że naprawdę gdybyśmy mieli narysować jedną linię, nawet bardzo skomplikowaną, która będzie to całe drzewo nam odcinała, to po prostu jest jak jakaś bardzo rozbudowana linia brzegowa z mnóstwem wysepek i mnóstwem skał wystających z morza. Więc tak samo tutaj no, nie można tego załatwić jedną prostą linią, tylko trzeba bardzo, bardzo, bardzo meandrować tą kreską, żeby ona była możliwie jak najbardziej właśnie taka spontaniczna, naturalna i wtedy dopiero ten kontur w miarę wychodzi. I teraz im bardziej rozwijam rysunek tego drzewa, tym on z takiego powiedzmy szkicu, gdzie już na pewnym etapie to drzewo jest w miarę czytelne, z takiego etapu szkicu powoli przechodzi w taki etap bardziej no, realistyczny. I teraz oczywiście są różne momenty, w którym to rysowanie można przerwać, bo można by je zostawić gdzieś na jakimś etapie właśnie tylko linearnym, dlatego że też no, różne są potrzeby rysowania takich rzeczy. Ja oczywiście tutaj to rysuję pod kątem innych tematów, tak jak na tym kanale było jakieś tematy z wyobraźni, jakieś zamki, jakieś uliczki, prawda? To tego typu drzewa, jakaś wiejska chatka tutaj bardzo by pasowała. Więc pewnie w takim temacie to drzewo musiałoby być dobrze dopracowane do końca, wycieniowane i wtedy stanowić jakiś taki ważny akcent pracy. No ale może być też taka sytuacja, że będziemy chcieli je wstawiać gdzieś w dalszych trzecich planach i wtedy ono nie musi już być takie mocno wyrysowane, a wręcz nawet pewnej lekkości pracy nada, jeżeli zostawi się je linearnie. Także to jest taki sposób rysowania drzewa, który można w pewnych momentach przerwać. I tak jak tutaj widać na przykład, no wystarczy, że teraz tą lewą stronę jeszcze podkończę, pododaję takiego właśnie tych takich no, malutkich formacji, gdzieś tą bryłę od lewej strony domknę i to drzewo w formie linearnej powiedzmy, że prawie już będzie skończone. No tu w międzyczasie jeszcze poza rysowaniem tego całego konturu, no dodaję jeszcze takie właśnie małe kropeczki, które też no, dogęszczają troszkę, może one też sugerują pewien światłocień, bo jeżeli jest ich więcej, no to tak z takiego deseniu właśnie układających się kropek, drobnych, drobnych części tworzy się wrażenie, że gdzieś one się zagęszczają, być może tam jest ciemniej. No ale tak to linearnie mniej więcej już wszystko siedzi. Oczywiście jak się na to spojrzy jeszcze po takim pierwszym rysunku, no to pojawiają się pytania, pojawiają się gdzieś tam jakieś niespójności, nieścisłości i teraz <laughs> trzeba to podkręcić, czyli dodać jakieś pojedyncze detaliki, pododawać jakieś konary małe, prawda? Jakieś takie rzeczy, które będą rozbijały to, co w tym drzewie jest nudne. No tutaj jak popatrzyłem sobie na skończoną pracę w tej fazie linearnej, no to uznałem, że już nie chcę jednak wprowadzać za dużo takiego rozgardiaszu na dole, więc wystarczy, że taką linią poziomą, prawie że poziomą zetknę to drzewo z jakimś terenem, na którym ono rośnie, natomiast trzecich planów już tutaj wprowadzać nie będę. No, w niektórych miejscach jeszcze może być tak, że ten kontur gdzieś tego pnia za bardzo powchodził w tę formację liści, więc no, to też można na tym etapie jeszcze pododawać tej trochę drobnicy, zwłaszcza na pniu, dlatego że tam bardzo fajnie będzie kontrastowało właśnie to, co jest ciemne na pniu i ten cały no, raz, że ciemna kora, dwa, że cień na pniu z tymi liśćmi, które są na jego tle. Tak, tutaj całą pracę prowadzę jednym ołówkiem 2B, natomiast no powiedzmy 3B też jest taką uniwersalną twardością. To wszystko oczywiście zależy od tego, jaki macie docisk ręki, tak, jakie te ołówki w ogóle są, bo też te różnych firm mają różne właściwości.
Nie jestem wielkim fanem bardzo miękkich ołówków, ale też na pewno odradzam jakieś super twarde. Ja poruszam się w takim spektrum mniej więcej od 2 do 4B, może dosyć zawężonym, ale wydaje mi się, że takim twardym ołówkiem jak 2B to w zupełności można taki kontur, jak tutaj widzicie, czy taką linearną pracę poprowadzić. Natomiast w ołówkiem bardziej miękkim niż 4B, no to już można troszeczkę zasmolić. Tutaj podczas cieniowania stosuję taki właśnie chwyt bardzo bliski grafitu, który daje mi dużą kontrolę nad tym, co rysuję, daje mi dużą siłę nacisku i właśnie dzięki temu nawet twardy ołówek też tutaj w takich mocnych, mocnych akcentach cieniowania się sprawdzi. Staram się ten pień tak podcieniować, żeby wprowadzić już w nim pewne zróżnicowanie światłocieniowe, czyli tutaj raz, że lewa strona tego pnia robi się ciemniejsza, dwa, że pojawiają się jakieś cienie pod formacjami liści, tak, ewentualnie na spodach gałęzi i dzięki temu już nawet taki mały obiekt nabierze troszeczkę trzeciego wymiaru. No tutaj będzie dużo, dużo na pewno zabawy z wywijaniem się właśnie tej ciemniejszej plamy, z wymijaniem się jej z jasną plamą tych liści, no bo one tutaj powinny wchodzić jak takie puzzle albo jeszcze takie w ogóle bardziej skomplikowane formacje, wchodzić na ten pień i na jego tle się odcinać, no ale dzięki temu właśnie to drzewo nabierze trzeciego wymiaru, tak? Ono nie będzie wtedy takie sztuczne, no bo to po prostu jest pozasłaniane liśćmi. Natomiast w tym pniu jeszcze można próbować jakimiś delikatnymi akcentami pionowymi właśnie zaznaczać tą różnorodność kory. Ja tutaj kilka dosłownie kreseczek w tych jaśniejszych miejscach sobie dodaję. Natomiast no, robię to też po to, że jak później dojdzie plama liści, która będzie no, miała inny charakter, to żeby właśnie ona się jeszcze bardziej odróżniła od tej plamy gałęzi i plamy pnia. No skoro ktoś doszedł już tak daleko, to chyba mogę zaryzykować i poprosić o polubienie tego filmu, udostępnienie go gdzieś dalej, bo to też faktycznie wpływa na zasięgi tego kanału i pomaga tworzyć dalsze treści. No, niestety w rysowaniu drzewa jest pewna taka żmudność, tak? To znaczy trzeba gdzieś tutaj tą koronkową robotę odwalić, im bardziej to drzewo jest, no jeżeli chcę oczywiście takie realistycznie odtworzyć, no to to jest mnóstwo elementów z jednej strony powtarzalnych, których no, trzeba konsekwentnie je przedstawić i w miarę spójnie opracować, tak? Z drugiej strony no, to jest po prostu męczące, że trzeba wiele rzeczy robić w ten sam sposób i skupiać się na tym, żeby one wyglądały spójnie, więc no, nie ma niestety tutaj za bardzo drogi jakiejś bardziej pośredniej, no bo wszelkie inne działania już się skończą albo tym, że to drzewo będzie takie bardzo interpretacyjne i wrażeniowe, albo po prostu będzie założenie wyglądało niespójnie, niewłaściwie. Tu ewentualnie można próbować szukać wszystkich różnych drobnych działań, które będą to drzewo różnicowały właśnie, żeby szukać jakichś drobnych, drobnych, drobnych różnic. Na przykład niektóre konary mogą być troszkę jaśniejsze, inne mogą trochę ciemniejsze. Jedne za te jaśniejsze mogą się chować za ciemnymi i na odwrót. To wtedy taka siateczka takiego przeplatania się jeszcze pojawi.
No i w miarę dodawania kolejnych tych plam pojawia się taka sytuacja, że nagle może nam brakować troszeczkę drobniejszych tych gałązek, więc to też nie jest problem, żeby na tym etapie, chociaż już jakby jest ta faza cieniowania, żeby jeszcze coś dodać, żeby dodać dosłownie kilka takich gałązek, które nam to wszystko chwycą, złapią te formacje liści, żeby one też wyglądały możliwie ażurowo i połączone z tym pniem. No dobrze, to teraz czas na liście i tak jak mówiłem, no tutaj będzie troszeczkę inna faktura w ogóle, inna powierzchnia tej całości. Troszkę może ewentualnie ołówek być bardziej miękki, tak tutaj 3B też się sprawdzi. Na pewno nie może on być taki super ostry. Też nie chodzi o to, żeby on był zupełnie, zupełnie tępy. On no, też taka powiedzmy 2/3 czy połowa ostrości. Żeby te plamy, które tutaj będę tworzył, czy kreski, z których te plamy będę tworzył, żeby one spójnie łączyły się jedna z drugą, żeby ten kierunek tego cieniowania nie był jakiś narzucony. No przynajmniej ja tak tutaj wolę rysować w tym drzewie, żeby te kolejne pociągnięcia ołówka zlewały się ze sobą w jedną jednolitą szarą plamę. No, trochę ją już różnicuję na etapie cieniowania, znaczy dodaję też miejsca trochę ciemniejsze właśnie tam, gdzie mogły być spody tych gałęzi, gdzie mogły być jakieś zajrzenia do środka w tą formację liści, tak? Jak pojawia się taka sytuacja, że już się robi za bardzo abstrakcja i chaos i nie wiadomo, o co w tym wszystkim chodzi, to dodaję też takie drobne pociągnięcia linearne, które wskazują na jakieś gałązki, które się przez to wszystko przeplatają i tak stopniowo tworzę w zasadzie centymetr po centymetrze. No tutaj oczywiście bardzo ważne jest, żeby pamiętać o zostawianiu białych prześwietleń, żeby w ogóle ta plama, którą tworzymy, była możliwie z jednej strony właśnie różnorodna, tak, żeby nie było zbyt dużych powierzchni takich samych, ale jednocześnie, żeby z całością się zlewała i stapiała. No bo tutaj są takie dwie skrajności, które ja na przykład u swoich uczniów obserwuję, że albo się robi takie drzewo, które się składa jak bonsai po prostu z jakichś osobnych formacji, są niepowiązanych, no albo to jest po prostu szara plama, którą jeszcze no, takim zbyt mocnym cieniowaniem się zajeżdża na płasko, więc no tutaj no to jest trudne, dlatego to jest właśnie trudne, żeby tą ażurowość oddać, a jednocześnie się nie bawić w rysowanie listka po listku. Ja pokazywałem, no już ładnych parę lat temu taki filmik zrobiłem, jak może tą strukturalność drzewa oddać. Tutaj wam link w kartach i w opisie też dam, jakie ćwiczenia można wykonywać, żeby do tego dojść. Aczkolwiek no to nie jest rysowane, to nie jest drzewo, które by wyglądało, przynajmniej na tamtym filmie, które by wyglądało tak realistycznie, jakbyśmy chcieli. To jest raczej ten sposób rysowania, który tutaj pokazuję na tym filmie, który będzie lepiej dostosowany do takiego rysunku z wyobraźni. No, ale to właśnie też może wymagać takiego ćwiczenia. Także jeżeli jeszcze nie widzieliście tamtego filmu, to też zachęcam, żeby sobie na niego zerknąć w międzyczasie.
No a tutaj dalej cieniuję. Staram się, żeby te, zwłaszcza miejsca, gdzie jest styk formacji liści z pniem, nie zlały się ze sobą, tak żeby kontrastowały ze sobą, no ale też, żeby to nie był taki kontrast zero-jedynkowy, żeby jednak to było z jednej strony czytelne, a z drugiej strony jakoś tam rozróżnialne i spójne i czytelne, że to jest całe, że to jest jeden i ten sam obiekt, a nie jakiś rozrzucony element. Jak przyjrzeć się temu z bliska, to tak naprawdę to jest mocna abstrakcja. To dopiero kierunek tych gałązek drobniejszych może ewentualnie wskazywać na to, że to wszystko jest element większej całości. Też fajnym zagraniem jest zostawianie pewnych takich białych prześwitów, nie tylko tam, gdzie są dziury między liśćmi, gdzie widać powiedzmy niebo za tymi formacjami liści, ale też ewentualnie na przykład świecące fragmenty gałązek, tak, które gdzieś tam, czy tych konarów, że one nie są takie zupełnie szare na szarym tle, tylko gdzieś ta biała kreseczka się pojawia, czy białe kropeczki, to też nada później takiego wrażenia świetlistości temu drzewu. No tutaj, zwłaszcza w takim temacie, kiedy dużo jest takiego różnicowania, właśnie dużej plamy, chciałoby się zachować właśnie takie kontrasty, białe plamki, jednocześnie sąsiadujące z ciemnymi, no to bardzo ta kartka się przydaje. Jednak ta kartka pod nadgarstkiem to jest pewien minus, że ona zasłania pracę i niestety rysując taki fragment troszeczkę jesteśmy oderwani od całości i być może on może wyjść niespójnie, ale no, plus jest taki, że ta praca będzie wyglądała czysto i nie będzie takiego zaszarzenia tych wszystkich plamek i porozcierania. Także ja tutaj konsekwentnie stosuję tą kartkę, chociaż szczerze powiedziawszy, no nie lubię tego, no ale też niestety w tych filmach to mam wrażenie, że jakoś tam może nawet im ujmować, że całej tej pracy nie widać. No tym niemniej efekt tutaj też tego rysowania jest istotny i to każdemu polecam, żeby po prostu praca nie była szara, szarobura, zwłaszcza w ołówku. No cienkopis to już jest inna bajka, tak? Cienkopisem też niedawno pokazywałem. Jak będziecie chcieli na przykład, żeby pokazać, jak rysować drzewo jakimiś innymi technikami mokrymi, czy nie wiem, czy jeszcze innymi suchymi, czy cienkopisem, czy ołówkiem, czy długopisem, no, ołówkiem było, czy długopisem, <laughs> no to napiszcie w komentarzu, to jak się trochę uzbiera takich zainteresowanych, to też taki film o innych przykładach rysowania zieleni w innych technikach też mogę zrobić, a to też bym chciał wiedzieć od was, czy takie jest zapotrzebowanie i zainteresowanie. No to mogę pozwolić sobie na jakieś przyspieszenie, bo w zasadzie to nie jest wiele więcej robione niż to, co było wcześniej widoczne i co było w czasie rzeczywistym pokazywane. No jedyne, na co tutaj zwracam uwagę, powiedzmy, co jest trochę inne na górze tej korony niż na dole, to to, że zostają więcej takich białych miejsc, które nie tyle są prześwietleniem tej korony, czy że przez nią widać, przez te miejsce widać to, co jest z tyłu, ale że one są też takimi, powiedzmy, miejscami, które bardziej się błyszczą, tak? Takich liści, które odbijają światło i dzięki temu no, to drzewo jeszcze wygląda lżej, ale też ma pewną taką masywność i no, tworzy jakąś bryłę, a nie tylko taką miotłę.
Jak tak rysuję i cieniuję i co chwila takie mam podobne te plamki, te szarości, no to po prostu widzę, że gdzieś to należy zróżnicować, stąd te ciemniejsze takie przytknięcia gdzieś tam w okolicy tego konara, tych gałęzi grubszych się pojawiają. No one z jednej strony różnicują mi tą plamę, oczywiście też opowiadają o tym, że tam jest gdzieś nadwieszająca się formacja liści i dzięki temu to też nabiera trzeciego wymiaru. Też fajnym zagraniem jest takie rysowanie tych konarów, niektórych tych drobnych, żeby one się po prostu wytapiały z tej szarej plamy liści i to wcale nie musi być zróżnicowane, że liście są jaśniejsze, konar jest ciemniejszy, on może być zrobiony dokładnie tą samą szarością i wtedy tak wygląda bardziej malarsko. Ja tak właśnie w akwareli robię, też przy okazji malowania drzew, że tą samą dosłownie plamą farby wyprowadzam gałązkę z formacji liści. No i to też będzie wyglądało tak bardziej plastycznie, będzie pewien oddech, będzie taka świetlistość w tej pracy dzięki takiemu właśnie trochę zlewaniu tych dalszych planów tego drzewa, powiedzmy drugich planów dalszych formacji liści. No i tak, i w zasadzie można powiedzieć, że korona już jest opracowana. Tam jeszcze drobne, różne takie detaliki, właśnie przyciemnienia jakieś, czy ewentualnie przetarcie tam, gdzie jakaś drobne zabrudzenie się pojawiło, to jeszcze należy pododawać, ale to już taki jest ogólny zarys korony gotowy. No, żeby to nie wyglądało takie wycięte zupełnie z kontekstu, no to trzeba też dodać trochę dołu. Pamiętajmy o tym, że to drzewo rzuca cień, więc tutaj ten cień jest dobrym pretekstem, żeby właśnie nadać mu jakiejś takiej stopki, na której ono stanie. Zakładam, że jest teren jakiś naturalny, także stosuję takie pociągnięcie bardziej skierowane góra-dół, lekko może wyginające się na różne strony, żeby to tak sztucznie wyglądało, ale dzięki temu mamy wrażenie, że to jest jakieś po prostu polne drzewo przy jakimś naturalnym terenie i tak ono dostało spodu. No dobra, i to by było na tyle. Dziękuję tym wszystkim, którzy dotrwali do końca. Zapraszam Was na naszego Facebooka, na naszą grupę. Jeżeli ktoś jeszcze nie dołączył, to też zapraszam do dołączenia. Tam będą na pewno zdjęcia tej pracy oraz innych. No a wszystkie osoby, które jeszcze tego kanału nie subskrybują, oczywiście zapraszam do subskrybowania razem z dzwoneczkiem i do zobaczenia w kolejnym materiale.